No, witam Was serdecznie, już mamy wieczór. Teraz chciałem pochwalić się Wam teraz takimi aranżacjami. Zobaczcie to, takie drzewko, takie kamienie. O, zobacz to. Do Twojego domu przygotowane. Każdy może aranżację inną zrobić. Proszę Państwa, takie coś nie ma w Europie pierwszy raz. Tam ktoś pytał nawet, Grzegorz, gdzie podpatrzyłeś na internecie? Nie podpatrzyłem, zrobiłem to sam zupełnie. Zajmuję się tym od czterdziestu lat, zrobiłem własny ogród botaniczny. Tak to mnie nie ogląda moich filmików. sto tysięcy własnych drzew rękami posadziłem. Mamy tu głogi, derenie, śliwo, ałycze i drzewa delikatne jak katalpy i bambusy. I teraz taki przemyślałem, ktoś widział mój wcześniejszy film, jak to robimy. Trzy materiały izolacyjne, taka beczka zabezpieczona, aranżacja, jaką sobie zobaczycie, pokaż, tu można zastosować kamyczek, tu jest akurat gruszka, tu jest wiśnia, wszystko kolumnowe, całe będzie pokryte owocami, pokażemy na filmiku, jak to wygląda już yy, takie aranżacje, jak będą gotowe w ogrodzie. Cała sensacja polega na tym, że to drzewo Wam nie zginie w, w zimie. Możecie go postawić na tarasie, na balkonie, macie pod kontrolą, tak na filmiku pokazałem P H, nie wejdą nornice, nie, zje, nie zjedzą korzenia, jest to kolumnowe, nie rośnie na boki. Macie na balkonie i macie dwadzieścia kilogramów jabłek. O, tu pokażę pierwsze jabłonie. Pokażę, jak wychodzą jabłuszka. Tak to wygląda. Takiego jabłoni można zebrać ogromną ilość. To jest gruszka, to są wszystko kolumnowe. Przejdźmy dalej, pokażę. O, tu jest tak, w takiej formie zabezpieczone na zimę. Tak to pokażemy. Jeszcze są nieobcięte styropiany. To jest pięć materiałów izolacyjnych, pianka, specjalne, specjalne włókniny założone, żeby to nie, nie marzło. Zobacz, pokaż tutaj bliżka, to nie. Kto będzie chciał. O, coś takiego. Nawias, donicę, donicę można zmienić, ozdobną, drewnianą, czy do beczki postawić. To już wasza aranżacja i wasz pomysł. Tu jest akurat, no mam, tu jest śliwo morela. Pięknie śliwo morela, też w postaci kolumnowej. Tu jest czereśnia, tu są takie jabłonie, zobacz tu. O, to jest wiśnia również. I takie drzewko, do czego zmierzam teraz. Kto będzie chciał przyjechać do nas do Normobarii, przyjeżdża do mnie do Normobarii, dostaje takie drzewko, e, kupując sobie takie drzewko za rewelacyjną cenę dwieście złotych, to jest gotowe z owocami, z takiej donicy, przygotowane z aranżacją. Tu jest styrodur trzy centymetry na zimę, jest to zabezpieczone, pokaż bliska to. O, tutaj. Pokażę tutaj, jak to wygląda, pokaż to. No, wsuwacie to, no, na zimę wsuwacie coś takiego, tylko na doniczkę, tu jest grusza akurat, kolumnowa. I na wiosnę potem wyciągacie to, zasłaniacie, woda wchodzi, powietrze wchodzi, oddycha. Doniczka dosłownie termos. I tutaj nie ma możliwości, żeby to zginęło. I jest to wygodne, sadzisz sobie to dosłownie na balkonie czy na tarasie, masz pod kontrolą, odpoczywasz, relaks i możesz tu zastosować P H, na wiosnę dodajesz obornika naturalnego, żadnych nawozów sztucznych, żadnej chemii. Drzewka nie wymagają oprysków, są to stare odmiany. Masz dokładnie, nie spadną na tego deszczek jakieś kwaśne deszcze, czy chemtralis. Możesz mieć to pod dachem, możesz to mieć nawet, tylko musi to być na zewnątrz, na dworze, bo w domu nie będą jabłka rosły. Musi to w zimie przemarznąć, bo te, ta stratyfikacja musi być tego drzewa, wtedy ono da doskonałe zdrowe jabłonie. Normalnie w donicy, aby się postawili drzewko, przemarznie, jest słabe, ono przeżyje, ale ono nie ma siły, wtedy nie wzmocni się. Tutaj jest pełny komfort, drzewo cały czas Oddycha, cały czas nie jest narażony na mróz. Gwarancję, tak jak pokazałem na filmie, do minus dwudziestu pięciu daje tutaj w górach, taką mamy temperaturę i tak to przeżywa. I pokażę Wam teraz, jedyna okazja, przychodzisz do Normobaria, więc masz normobarię za darmo, kupując takie drzewko jedno. dwieście złotych drzeweczko i masz normobarię również dwieście złotych w prezencie. Nie ma takiej oferty w Europie ani na świecie. Chcemy przyciągnąć, zainteresować ludzi takimi właśnie drzewami, które robię. Pokażę na filmiku teraz, tam jest takie miejsce, zrobiła Agata, pokażę, jak wygląda taka aranżacja z gotowymi czereśniami, czy z wiśniami, czy całe pokryte drzewo z góry na dół. Tu praktycznie dziesięć kilo możesz zebrać owocu z takiego drzewa. Ono rośnie na trzy metry do góry, kapitalnie, nie idzie na boki, nie musisz go nigdy przesadzać, czy możesz go od, od komuś odsprzedać, w testamencie zapisać i to drzewo nigdy nie wam nie zginie. Tu jest wystarczająca ilość ziemi, żeby ono po prostu sobie poradziło. To nie jest drzewo, które rośnie na pięć metrów, tak jak kiedyś te drzewa rosły. To są drzewa, które właśnie zdobią właśnie wasze miejsce. I zaznaczam, to jest tak właśnie wygodne. Aranżację możesz zrobić dowolną z kamyczkiem, czy dobrać sobie kamień. To już jest własna inwencja, której ktoś się zrobi. Ja wam gwarantuję, że drzewko jest zabezpieczone, specjalne folie włókniny. Jest tu praktycznie pięć warstw takich, że nie ma możliwości mróz tego zniszczyć. I taka czapka nakrywając na zimę, na wiosnę ją zdejmujecie. Deszcz podlewa, czy można zrobić kroplownik, zapominasz o drzewie i doskonale wam rodzi. Jest to przygotowane z obornikiem, a więc praktycznie na dwa lata nic tu nie trzeba dawać. Obornik oczywiście przefermentowany, pokazałem na wcześniejszych filmach, jak to robimy. Kto będzie chciał teraz do samej jesieni, jest jesień, takie przyjeżdżasz samochodem, należąco do worka ci damy, nawet w osobowym aucie to wejdzie. I zmierzam takie rzeczy, robię aranżację, bo również to będzie u mnie na parkingu, możesz szpaler postawić, jak samochodem wjeżdżasz i jeżdżasz wśród takich właśnie drzew owocowych. Nie musisz sadzić tu i tu i się wycina teraz, które zabierają nam tylko tlen. Sadzisz drzewa piękne, owocowe i twoje dziecko korzysta i masz naprawdę wspaniałą dekorację i jeszcze od razu masz pod kontrolą, bo wiesz co masz, wiesz co jesz i jak, jak, jaki dawa, dawałeś tutaj nawóz. I nie musisz tego opryskiwać, takie jabłko masz zawsze pod ręką. Czereśnia, śliwa, o, o każdej porze roku coś ci owocuje. Nawet papirówkę mamy w postaci właśnie kolumnowej i kapitalnie to może służyć twojemu ogrodowi. Ja Was pozdrawiam, zapraszamy na takie aranżacje. Jedyna okazja na świecie, w Europie, żeby ktoś dał Ci normobarię, skorzystasz, co robi normobaria, zobaczyć doktora Pokrywkę, od dziesięciu lat tam mieszka. Ja jestem dwudziesty piąty dzień na, na komorze. Ogromna energia, polecam, kolano przestało boleć, czuję się doskonale. Kto będzie chciał skorzystać, sprawdzić, jak to działa na jego organizm. Także my takie e, promocje robimy, żeby ocenić, jak to pomaga z nami, zanim będziesz musiał gdzieś tam płacić drogo. Nabywasz drzewo, spędzasz tu z nami czas kapitalnie, czy nabędziesz sobie koguty jeszcze mamy, czy kurki i doskonale również można ta, ta promocja będzie obowiązywać. Ja Was pozdrawiam, takie aranżacje gotowe, oczekujemy na Was, do auta ładujemy, czy z kamieniami, czy z inną aranżacją, to już jest Was e, pomysł.
Dzięki za uwagę, za oglądanie mojego kanału. Dzięki, tam kolega mówi, że spokojnie mówię, teraz pewnie po tej normobarii jestem spokojniejszy, nie ma stresu. Już jesień nastała, także takie rzeczy robimy dla Was, są przygotowane. I również tysiące również innych jabłoni i grusz w normalne drzewka, w normalnych donicach, które się sadzi do ziemi. A to jest takie, które ma mało miejsca, nie ma ogrodu, nie ma gdzie posadzić, a więc może go to cieszyć przed małym nawet domkiem, czy nawet na bloku, na tarasie, mieszkając w bloku masz jabłonie, masz wiśnie i czereśnie i cieszysz się widokiem tym, że możesz to mieć. I to nie zginie, jest to na pewno gwarancja na mrozie tego. Nie wnosisz na taras, czy nie wnosisz gdzieś do garażu, zapomnisz podlać, a tak to jest specjalnie zabezpieczone. Otwory są w styropianie, także woda nawet podleje, czy sam możesz podlać. I do wiosny drzewko nie potrzebuje, jak są mrozy, żadnej wody i ono przezimuje doskonale, w doskonałej kondycji. Polecam i zapraszamy do nas do, do końca, do końca listopada, cały czas, dopóki nie spadną śniegi, są promocji te drzewa. I również inne drzewka, setki różnych drzewek. Dziękuję za uwagę, za oglądanie mojego kanaliku i, i cieszę się, że mogłem Wam zaprezentować taki najnowszy mój pomysł. Oczywiście przeze mnie zrobiony, zobaczcie na internecie, czy gdzieś coś takiego ktoś wymyślił. Jest to mój pomysł, bo sam ratuję te drzewa, sam będę miał szpaler taki jak samochodem wjeżdżam, w szpalerze takich właśnie, w takich drzew owocowych. Dziękuję za uwagę i pozdrawiamy. I Agata pokaże Wam zaraz na filmiku, jak to będzie wyglądać, jak są już gotowe z owocami. Dziękuję, hej. O, tu jeszcze Wam dodam, pokażę zbliżenia. O, coś takiego, mamy gwarancja. Tutaj dajemy sensacja. Możecie poczytać. Takie możesz aranżację wykończyć, czy torfem, czy kamyczkiem, czy doskonałym kamieniem, czy może zmienić doniczkę, czy dać wersję dębową. To już jest Wasza inwencja, którą możecie zrobić. Ja Wam pokazałem, jak drzewko jest zabezpieczone, nic się z nim nie ma prawa stać i nie, nie padnie na największych mrozach i jest w doskonałej formie. Dzięki za uwagę i zaglądajcie do naszego ogrodu botanicznego Leśny Gród. Dzięki w Milówce. Hej. I telefon podam pod filmikiem. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.